Dorota Szelągowska pojawiła się podczas jesiennej ramówki T V N. Na tę okazję wybrała niezwykłą kreację. Dosłownie błyszczała. Dorota Szelągowska to znana osobowość telewizyjna oraz utalentowana projektantka wnętrz. Zasłynęła jako prowadząca popularne programy telewizyjne, w których przeprowadza spektakularne metamorfozy mieszkań i domów. Dorota Szelągowska zdobyła popularność dzięki programom takim jak Totalne Remonty Szelągowskiej, gdzie pokazuje, jak z małym budżetem można odświeżyć i unowocześnić wnętrza. Jej kreatywne podejście i praktyczne porady przyciągają tysiące widzów. Dorota Szelągowska to ikona stylu. Dziennikarka uwielbia bawić się modą i udowadnia, że za nic ma trendy. Sama decyduje o tym, co na siebie nakłada i jak prezentuje się światu. Szelągowska nie boi się pokazać swojej naturalnej strony. Ostatnio opublikowała zdjęcie bez makijażu, pokazując tym samym, że akceptuje siebie taką, jaka jest. Tego rodzaju autentyczność przyciąga wielu obserwatorów na jej profile w mediach społecznościowych. Dorota Szelągowska to także ikona stylu. Jej wybory modowe, takie jak dżinsy, które modelują nogi, inspirują wiele kobiet w Polsce. Stylizacje Doroty są często komentowane i naśladowane przez jej fanki. Dorota Szelągowska na jesiennej ramówce T V N. Gwiazda na jesienną ramówkę T V N wybrała lniany komplet, który idealnie sprawdził się podczas upalnego dnia. Lantrynkowy kolor różu idealnie pasował do kolorytu Doroty Szelągowskiej. Rękawy, a także przód góry zdobiły długie, złote frędzle. Dorota zdecydowała się dobrać do tego stroju srebrne buty na grubej platformie i słupku. Na nadgarstku dziennikarka miała kilka kolorowych bransoletek, które idealnie pasowały do jej letniego manikiuru w kolorze słońca.